Witam w kolejnym odcinku. Tak jak widać, postępy względem poprzedniego materiału są dość znaczne, a to z kolei oznacza, że najprawdopodobniej jeszcze w tym odcinku będziemy uruchamiać naszą ślicznotkę, czyli pompę ciepła Airmax trzeciej generacji. I teraz co my tutaj mamy? Co się zmieniło? Zmieniło się to, że tutaj, jak chodzi o powrót, doszedł nam separator magnetyczny, doszedł filtr skośny, siatkowy. Powrót z bufora mamy już połączony, powrót z wężownicy ze zbiornika CWU jeszcze nie, ale to już zostało tylko tam dogrzać kawałek rurki. Zasilanie mamy zgrzane, jak chodzi o wężownicę CWU, idzie tutaj na G-Boxa. Zasilanie bufora również jest zgrzane. Także no co, zostaje tylko skończyć ten powrót z wężownicy, no i doprowadzić zimną wodę do zbiornika. Coś jeszcze? No chyba tyle. No oczywiście jeszcze zaizolować te wszystkie rurki, no i podłączyć czujniki. W sensie nie podłączyć, tylko umieścić je w odpowiednich miejscach, nie? No i jakoś pochować tutaj, żeby to tam nie wisiało, nie? Także biorę się za izolowanie tych rurek i widzimy się w kolejnym ujęciu. No i po kilku godzinach pracy sytuacja wygląda następująco. Mamy już zaizolowane rurki. Moim zdaniem prezentuje się to całkiem ładnie. Oraz mamy już zamocowane naczynie przeponowe na ciepłą wodę użytkową. Naczynie przeponowe jest to Reflex seria DD. Oprócz tego zamocowane jest te naczynie na Flowjecie, też z Reflexa. Działać to ma w ten sposób, że część wody, która będzie tutaj płynąć do zbiornika, trafiać będzie w tym miejscu na taką kierownicę strumienia wody. Ta woda będzie częściowo tutaj wpadać, opłukiwać będzie ten zbiornik i wypływać będzie tutaj. Także bakterie, które lubią się rozwijać w wodzie, która stoi, w tym miejscu akurat nie mają szansy się rozwinąć. No bo te naczynie będzie cały czas przepłukiwane wraz z wodą, która będzie napływać tutaj do zbiornika, a sam zbiornik będziemy raz na jakiś czas dezynfekować, podgrzewając jego temperaturę tam do iluś tam stopni. W tej chwili nie pamiętam ile, tam chyba było 60 czy 70. I pozostaje mi ostatnia rzecz, jak chodzi o hydraulikę do wykonania, czyli połączyć to z tym po drodze, dając to, czyli separator powietrza. W tym przypadku jest to akurat Flamco Xstream Vent.
Tak to się prezentuje. No, pasuje do Xstream Cleana, nie? Bo to jest w sumie taki zestawik. Tak jak widać, ostatnie połączenie zostało już zrobione. Całość została zaizolowana, zamontowany został separator powietrza. No i zamontowałem obudowę naszego G-Boxa. Także całość prezentuje się już naprawdę ładnie. No ciężko będzie mi to objąć. Może wstawię tutaj zdjęcie, jak to wygląda. No i patrząc na ten zegar tutaj, instalację mamy już nabitą. Także możemy odpalać. Kurczę, troszkę się boję. Będzie to pierwsze przełączenie bezpieczników, jak chodzi o te obwody. No ale cóż, <laughs> do odważnych świat należy. Jesteśmy przy rozdzielnicy. No i oczywiście sobie już poopisywałem to wszystko w międzyczasie tak zwanym. Mamy różnicówkę typu F, mamy nadprądowe dwa wyłączniki, także pyk różnicówkę i pyk nadprądowe. Zobaczymy, co się stało. Ok, tutaj nic się nie zadziało, bo trzeba włączyć jeszcze UPS-a. I ruszyła maszyna. No jeszcze trochę powietrza tu było w instalacji. I tak jak widać, a w sumie raczej słychać, układ jest już odpowietrzony. Słychać w tym momencie tylko i wyłącznie pompkę obiegową. Sobie tam delikatnie szumi, no ale to jest piwnica, to mi to tam nie przeszkadza. No i co? Idziemy zobaczyć, jak to pracuje na zewnątrz. A tak pracuje sobie jednostka zewnętrzna. No jak widać, a raczej w sumie słychać, jest serio cicha. No bardziej słychać liście, które tutaj szurają po ziemi. No i słychać delikatny pisk inwertera, ale to jest zupełnie normalne. Tego nie przeskoczymy. Pięknie chodzi. Na pewno nie będzie uciążliwa. Jak na ten moment jestem w 100% zadowolony ze sprzętu.
I wracamy do maszynowni. Tutaj, jak widać, bez żadnych zmian. Patrząc na zegar wskazujący ciśnienie, instalacja jest nawet szczelna, bo ciśnienie nie schodzi. Oczywiście po odpowietrzeniu, no bo w trakcie jak się odpowietrzał układ, to troszkę trzeba było dobijać. No ale teraz jak już jest wszystko odpowietrzone, to jest już w porządku. Jak chodzi z kolei o nasz sterownik, no to ustawiłem sobie temperaturę zadaną dla CWU i dla bufora. Tu i tu mamy 30 stopni, także sterownik będzie dbał o to, żeby temperatura była utrzymywana mniej więcej na tym poziomie. Mówię mniej więcej, bo jest oczywiście histereza, której będzie się trzymał. Także dla CWU, o ile dobrze pamiętam, jest to 5 stopni. Wejdziemy sobie w ustawienia. Tak, 5 stopni jest ustawione. Jest to wartość domyślna w tym przypadku. Także nie załączy się, no bo nie ma jeszcze potrzeby, tak? Dobrze byłoby pompę podłączyć jeszcze do sieci Wi-Fi, no ale jeszcze nie mam przyłącza zrobionego, także neta tutaj jeszcze nie mam. Także nic z podglądu parametrów zdalnie, tak? Żeby tam coś tam sobie podejrzeć, to muszę być tutaj lokalnie. I na tym będziemy kończyć ten odcinek. Także standardowo zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Trzymajcie się, cześć!